Dobra, znowu nagrywam. O, o chce mi się nagrywać. Tu ma sekieta bloka znowu. Ten nic nie ma. Ten wyszedł. A w ogóle e, zniknie ta. E, to zniknie dzisiaj. Wyjdź, gościu, wyjdź. Wyjdź, gnomy śmierdzący pod Polaka. Spójrzmy to bazę. Sam lepiej nie poradzę, to robimy razem, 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 razem. A, co to porobić? Co to porobić? Mm. Uuu. Kola piję będę. Mm, Jak co to? No to jaki taki pic mi napisał, ile mam lat. No to co pieron? No to mam lat. Dobra, już mówię za trzy, dwa, jeden, już przygotowani. osiem lat. Tak, osiem lat. osiem lat. Róbmy to razem, zawsze na na, na. Choinka zniknie i, i to zniknie. Widziałem za siedem godzin, jak choinka znikną. Nie dodaję cię. Jak tak, to cię mogę zablokować. Mam wejść na twoje bliki? Wchodzimy na twoje bliki.
Co to ma być? Boże, co to? O co ty robisz? Nie. Nie, nie, dobra, wszyscy gdzieś? No i co, matka cię pod kiblem nie poznała. Jak nie trafiłem, dobra, maci, to dobra, ja pochodzę z kimś, gram jakimś dziobakiem, ze synem, czy matka tylko nie poznała pod kiblem. I no, to jeszcze, jeszcze. pięćdziesiąt minut, dobra, no dobra. pięćdziesiąt minut, to dobra, nie pokłóćmy się sami. Ale możemy się pokurde. Możemy się pobić. Pobić możemy się sami. I tak w ogóle, tak szczerze nagrywam live'a teraz. I no to nara. Pokażę wam jak, jak będzie event. Jak będzie dopiero, jak będzie. Pokażę wam jak się zaczyna. Nara. No trochę przerwę na, na godzinę pięć zero zero. Nara.
Zobaczyć.
No i mi wywaliło.
Patrzę, teraz działa, jakby się po nagrodę.
No dobra, tylko na chwilę nagrałam.
Dobra, mówicie, że shift lock działa. Tak, mobilny shift lock, jest coś takiego.
Nie wywaliło na chwilę.
A jak on działa? A jest, faktycznie.
Szybko mnie wywaliło.
Ty, faktycznie jest. Yo! Ale O P! Ej, ten shift lock jest O P na telefonie. Ja go używam, ale O P! Ej, O P! Używam go, używam go teraz.
Co jest Skibidi Toilet?
Ej, O P ten shift lock, korzystajcie.
Jest! Skibidi Toilet! Jest!
Mega O P.
Skibidi Toilet!
Co zrobisz, pozdro?
Mamy Skibidi Toilet, widzicie?
Co jest ty? O P. Siema mruwa, pozdro, pozdro, siema.
Skibidi Toilet.
Ha. Czemu w ogóle trzy secrety się zrespiły? Ja nie widziałem. Trzy sekrety mi się zrespiły. <laughs> Ej, czy kiedyś były trzy sekrety? Elfy były, czy co? Ja nie widziałem tych sekretów. Secret Lucky Bloki? Dawaj, otwieraj. Aha, jeszcze jedenaście minut, to nieważne. Mogę S S? Jasne. Zrobisz pozdro, pomożesz bazy? Nie robię bazy, wiesz, Łukasz.
Dobra, to nara, nagram wam.
Za dużo jakby tutaj ogarniania.